Cześć siemaneczko widzowie, witajcie w pierwszym odcinku z Roblox. Ze mną jest Mikołaj, nagrywamy pierwszy odcinek z Roblox. Z kartestu na prywatnym serwerze. Halo. Halo, ogarniesz się pan.
Nie.
Ogarnij się w tej chwili.
Jak mnie dołączy do serwera, to tak. I jak coś, widzowie, to wy się nie spodziewajcie, że u mnie znajdziecie ten film, bo ja nie lubię na telefonie nagrywać.
Aha. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwonkiem. A i widzowie w ogóle, to ja mam takiego skina. Mam nick Kamil.
Komputer mi się Robloxa, którego nie mam w ogóle.
Mam nick Kamil pięć osiem pięć cztery dziewięć. Tak, możecie mi dodać do znajomych normalnie. A my tu z Mikołajem chciałem powiedzieć, że my tu sobie pogramy, ale ja go jeszcze na serwer nie dołączyło, no to...
Ja jestem na blasach, ja jestem na blasach i mogę wreszcie.
Tak, dawaj jakieś auto spawnuj.
Ale zespamuję to, co lubię.
Spawnuj to, co lubisz. What the fe... Ty, ja w środku jestem.
To się nawet,
Nie, ja w środku jestem.
to się nawet nie zespawnowałem.
Wypadłem z tego samolotu. U mnie się stary z... Ło... Tu się... Zowie... Co tu się odwala? Ej, nie. Nie wiem. Ej, ja też sobie zespawnuję auto. Czemu by nie? Mm, dajmy na to, na to, na to. Mm. Hmm. A może...
Dawaj, lecimy tym.
Samolotem?
No moje.
No. Tylko niech on się dobrze teraz naprostuje, ponieważ ja tu nie wejdę, nie? Ej, weź to jakoś obniż, bo ja tutaj nie wejdę. Ale obniż to pan. O. Dobra. Siedzę. Zamykam luk bagażowy. Dobra, leć. Oh my god. Co ty robisz tym samolotem? Dajcie znaka, czy chcecie więcej Robloxa, Minecrafta i tak dalej. Co ty tym samolotem robisz? Co ty tu robisz?
Co tu się dzieje? Ej, no halo. A dobra, widzowie, może kiedyś, ale nie obiecuję, no, że jak zdobędę srebrny przycisk od YouTube'a, to nagram piosenkę. Ale nie obiecuję. Co ty? Co ty? Co ty robisz? Gościu, gościu, powaliło cię? Powaliło. Co ty? Co ty?
Lata!
Driftujemy bokiem. Driftujemy bokiem.
No,
Widzowie, driftujemy samolotem bokiem. Ja nie mogę. Posikam się. Boże drogi, co tu się w środku odprawia? Co ty robisz?
dzieje?
Ej, nie, bo już wybuchnie ze śmiechu. Co ty robisz?
Co tam dzieje?
W środku? W środku się wszystko kręci. W środku się wszystko kręci. Co ty robisz?
Gaz!
Co ty robisz? Ile się samolotem chłop wywalił. O.
Ej, wyjdź z tego samochodu.
Stary, ja z niego wychodzę. Ja wychodzę z tego samochodu.
Wyszłeś?
Wyszłem, wyszłem. Co tu się działo?
Dobra.
Ej, weź kłada zespawnuj.
Ej, ej.
Ej, weź kłada zespawnuj, ja się do ciebie dosiądę.
Nie.
Nankę. Wysiadaj tutaj na kierowcę. Jedziemy. Ej, nie wiem, co tu się działo z tym samolotem, bo to była taka. Po prostu to była losowa beka, nie? Losowa jak gdyby nigdy nic. Ja jestem, widzowie, odciszony, ale mogę się też wyciszyć, ale lepiej tego, żebym nie robił. Co ty robisz? Nie takie... Ej, nie, gdyby na... Serio, gdyby na Brookhaven były tak realistyczne kłady, to ja bym to przyjął, nie?
I ogólnie taka grafika.
No. Co tu się... I gdyby wszystkie te auta z Cortez to dodali. Widzowie, napiszcie komentarz, czy wam się to moje odcinki podobają. Może jak się nauczę, to przypnę wam serduszkę. Serduszko. No dawaj.
Pojedziemy autem.
Okej. Wsiadaj na, na kierowcę. No i się zbagował życie. Serio, wiesz, że ty tak zbagowałeś, ponieważ ja teraz nie mam samochodu, a driftuję. Patrz to! Patrz to!
Ej, stary, patrz! Biegnij, patrz to! Patrz, ja do ciebie szybko się dotrę. Patrz. Niu. Ej, dawaj robimy wyścig. Chodź się koło mnie tu ustaw. Stary.
Bye bye.
Tak, bye bye? No to patrz to!
Bye bye.
Ej, no ty, ty sobie speeda dałeś! Bez speeda typie to miało być.
A ja nawet nie umiem sobie dawać speeda.
Ej, patrz, ja driftuję. Ej, czemu ja driftuję nogami? Czemu ja nogami driftuję?
Ej, bez kitu, bo ja sobie mogłem speeda dodać.
Czemu ja nogami driftuję? Halo? Ej, bo ja driftuję bez auta. Halo, pomocy widzowie, pomocy, ratujcie, ratujcie. Dajcie znaka, jeżeli chcecie więcej Robloxa, ja się resetnę, tak, jak widzicie, gram na padzie. Dlatego trochę niestandardowo.
A, bo ja cię stary, stary, ja cię zamroziłem, żeby cię zatrzymać.
Tymczasem to nie działało i ja... Ej, no weź mnie odbroś.
Dobra, jo.
Halo? A co to ma być?
pięć, osiem, pięć, cztery, dziewięć.
Nie. Dobra, ja mam plan. Ja spawnuję jakiś pojazd. <laughs> Ja mam tu też ten samolot. Eee, zespawnujmy sobie. <laughs> Co tu robi ja? Stary, przyjechać po ciebie autem?
Ej, ja, no dobra.
O kurde, ten jacht nie działa. No nie! No ja znowu driftuję, no. Ja, ja chyba znowu driftuję. Ej, nie, albo mi się wydaje, albo ja driftuję. Halo, ratujcie! <clears throat> Dobra, widzowie, to by było na tyle. Piszcie, jeżeli chcecie więcej Robloxa. Na razie też był to taki krótki film jak z Minecrafta.
Ej, ja zrobiłem coś takiego, że można szybciej biegać.
Aha. Dobra. Ludzie, papa.